Witajcie w mojej pysznej kuchni. Dzisiaj zapraszam Was na coś prostego, zdrowego i pysznego. Placuszki z surowej dyni i marchewki. To danie, które od razu poprawia humor, bo nie tylko pięknie wygląda, ale też cudownie smakuje. Placuszki są mięciutkie w środku, delikatnie chrupiące z zewnątrz i można je przygotować zarówno w wersji na słodko, jak i na wytrawnie, w zależności od tego, na co macie ochotę. Uwielbiam je robić szczególnie jesienią, kiedy dynia jest najlepsza, ale prawdę mówiąc nadają się na każdą porę roku. Możecie je podać na różne sposoby. W wersji słodkiej wystarczy trochę jogurtu, miodu lub ulubione owoce i mamy zdrowy deser czy śniadanie. W wersji wytrawnej świetnie smakują z sosem jogurtowo-czosnkowym, koperkowym czy nawet jako dodatek do obiadu zamiast ziemniaków czy kaszy. Mam nadzieję, że spróbujecie zrobić je w swojej kuchni. Dajcie znać w komentarzu, w której wersji smakowały Wam najbardziej, słodkiej czy wytrawnej. Smacznego i do zobaczenia w kolejnym filmie. A teraz zapraszam do oglądania. Do ich przygotowania będą nam potrzebne jedna szklanka startej na drobnych oczkach surowej dyni, np. Hokkaido lub zwykłej, szklanka o pojemności 250 ml, jedna szklanka startej na drobnych oczkach marchewki, 2 jajka w temperaturze pokojowej, 4 łyżki mąki pszennej, można dać orkiszową, pełnoziarnistą lub ryżową dla bezglutenowej wersji. Opcjonalnie jedna łyżeczka proszku do pieczenia, jeśli chcecie, aby były bardziej puszyste. I jeśli lubicie wersję na słodko, dodajcie jedną łyżeczkę miodu lub cukru, a jeśli wytrawnie, jedną łyżeczkę przypraw, na przykład pieprzu, kurkumy, czosnku albo ziół oraz kilka łyżek oleju do smażenia. Przygotowujemy sobie średniej wielkości miskę, dajemy do niej dynię, marchewkę, wybijamy jajka, proszek do pieczenia oraz mąkę i na samym końcu miód lub przyprawy, jeśli wybieracie wersję wytrawną. I mieszamy. Masa jest gotowa. Przygotowujemy patelnię, wlewamy olej i podgrzewamy na średnim ogniu. I na rozgrzany olej nakładamy porcję ciasta łyżką, lekko spłaszczając. I smażymy po 2-3 minuty z każdej strony, aż będą lekko złociste. I przekładamy na drugą stronę.
Gotowe placuszki zdejmujemy z ognia. Są przepyszne i cudownie pachną. I tak wyglądają placuszki w środku. Są mięciutkie, pięknie wyglądają i cudownie pachną. Przepyszne dyniowo-marchewkowe placuszki gotowe. Jeśli spodobał Wam się mój przepis, zostawcie proszę łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi pysznymi przepisami. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia wkrótce.